W ostatnich dniach mieliśmy dosyć mocne wzrosty ceny złota i też srebra. W momencie, gdy nagrywam ten materiał, cena złota wynosi trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem dolarów za uncję. Po takich wydarzeniach, to znaczy takich gwałtownych wzrostach, zazwyczaj ceny monet bulionowych, które są ściśle tylko i wyłącznie związane właśnie z ceną złota, troszeczkę zrównują się z cenami monet, które są monetami zdecydowanie ciekawszymi ze względu na swoją wartość numizmatyczną. I dzisiaj właśnie sobie porozmawiamy krótko na ten temat i zastanowimy się, czy warto właśnie w takich sytuacjach zamiast patrzeć na monety bulionowe, spojrzeć jednak w kierunku monet historycznych. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. I od razu przechodzę do treści. Słuchajcie, to jest temat, który już był kiedyś przeze mnie na tym kanale poruszany i to absolutnie nie jest żadna, wiecie, porada, bo, bo nie czuję się tutaj kompetentny, żeby komukolwiek w czymkolwiek doradzać, a raczej pewnego rodzaju obserwacja i też powiem oczywiście, jakie są tego minusy, bo takie też są. Ale o co chodzi? W momencie, gdy mamy dosyć mocny wzrost ceny złota, podzielmy sobie te monety, które tutaj widzicie, na dwie grupy. Wszystkie te monety to monety dwudziestofrankowe. Mamy tutaj sześć przecinek czterdzieści pięć gramów złota próby dziewięćset, czyli daje to pięć przecinek osiemdziesiąt jeden grama czystego złota. Te dwie monety to są monety, te dwie monety u góry to są monety, które można nazwać typowymi monetami bulionowymi, Łacińska Unia Monetarna, Napoleon trzeci oraz Anioł. Monety wybijane w wielu rocznikach, w milionowych nakładach, no to powoduje, że na dzień dzisiejszy jest ich naprawdę bardzo dużo, no i wiele osób traktuje je jako bardzo ciekawą alternatywę dla współcześnie wybijanych monet bulionowych, bo można sobie budować kolekcję właśnie tego typu monet. Jest ich zdecydowanie więcej niż tylko te dwie, które kosztują no, jakąś określoną wartość powyżej właśnie spot, ale cena generalnie tych monet jest mocno związana z, z samą ceną złota. Natomiast te monety, które są w dolnym rzędzie, to są monety również dwudziestofrankowe, ale monety troszeczkę droższe. Mówię troszeczkę, bo ta różnica nie jest aż taka duża, ale właśnie w przypadku tych monet będzie fajnie widać ten mechanizm. Czyli o ile cena monet górnych jest ściśle związana z ceną złotą, złota, no to cena monet, którą mamy na dole, bardzo często jest ustawiona, nie wiem, dwieście, trzysta, czterysta złotych powyżej właśnie ceny tych monet tutaj u góry, w zależności od tego, jaka to moneta, jaki, w jakiego jest stan, w jakim jest stanie i tak dalej. Natomiast ta cena zazwyczaj jest ustawiona na stałe i ona aż tak mocno nie jest uzależniona od ceny złota. No i teraz dochodzi do takiej sytuacji, że w momencie, gdy złoto dosyć gwałtownie, mocno rośnie, ceny tych monet popularnych idą w górę, natomiast ceny tych monet troszeczkę ciekawszych yy, zostają na tym samym poziomie. On jest i tak, i tak wyższy niż sama cena powiedzmy tych monet tutaj bulionowych. To nie jest tak, że da się je kupić taniej, nie, nie o to chodzi. Natomiast jest on wyższy, natomiast ta różnica maleje, no co powoduje, że są one zdecydowanie bardziej atrakcyjne do zakupu. I teraz jeżeli ktoś z Was ma swoje osobiste powody, że właśnie chce złoto kupić, no to ja przynajmniej tak do tego podchodzę, że zaczynam się właśnie wtedy zastanawiać, że jeżeli planowałem zakup i jest jakaś taka sytuacja, no to pytanie, czy kupić właśnie taką monetę ciekawszą, coś do zbioru, żeby było, czy może jednak monetę czysto bulionową, ale również historyczną. Ma to, działa to również w drugą stronę, to znaczy w momencie, gdy cena złota zaczyna spadać, no to te górne zazwyczaj idą w dół, cena tych monet idzie w dół razem ze złotem, natomiast w przypadku tych monet troszeczkę ciekawszych, ta cena też zostaje bez zmian. Czyli można powiedzieć, że działa to troszeczkę w dwie strony, no tylko ma oczywiście to też swoje minusy i to czasami dosyć duże. Sam to przetestowałem, jeżeli weźmiecie taką monetę, która nie jest taką monetą typową, czyli nie wiem, weźmy Łacińską Unię Monetarną dwudziestofrankówki, czyli Napoleona trzeciego, Anioła, Kogut, szwajcarskie monety, włoskie. To są monety, które są bardzo chętnie kupowane przez punkty zajmują się, zajmujące się dystrybucją metali szlachetnych właśnie jako typowe monety bulionowe. Czyli jeżeli tam pójdziecie z taką monetą, no to macie najczęściej cenę za dwudziestofrankówkę. Te ceny zazwyczaj są takie same, niezależnie od tego, jaka ta moneta jest. Czasami lekko się różnią. Na przykład zauważyłem, że monety szwajcarskie są troszeczkę droższe, te starsze są troszeczkę droższe w sprzedaży i w skupie. Natomiast większość z nich jest na podobnym poziomie. Natomiast jeżeli przyniesiecie monetę, której dealer nie ma w swojej ofercie, dajmy na to taką na przykład tutaj dwudziestofrankówkę z Ludwikiem Filipem, to może się okazać, że u takiego dealera w ogóle nie będą patrzyli na rzadkość, na to, że jest to moneta troszeczkę ciekawsza, a tylko i wyłącznie zaproponują Wam cenę spot, a czasami nawet poniżej ceny spot mm, za metal w przypadku tej monety. I może się okazać, że na skupie ta moneta będzie tańsza od tej, pomimo tego, że jest zdecydowanie ciekawsza. To trzeba brać pod uwagę, jakby generalnie kupując takie monety troszeczkę rzadsze, troszeczkę ciekawsze, no też jednak miejsca ich od sprzedaży trzeba wybierać troszeczkę inaczej, czyli mówiąc wprost, raczej takim punktem docelowym będzie sklep numizmatyczny, a nie właśnie dealer metali szlachetnych. No i druga rzecz, że jednak w przypadku tych monet popularnych, no to czy ich weźmiecie dwie, pięć czy dziesięć, mówimy oczywiście o takich rozsądnych, małych ilościach dla zwykłego zjadacza chleba, to nie powinno być problemu z odsprzedażą, natomiast biorąc tego typu monety, to sytuacja może wyglądać różnie. No mówiąc wprost, dealerzy najczęściej operują tym, co mają na swojej stronie internetowej wystawione.
No i różnie to, różnie to może być. Więc taka drobna uwaga do tego, co w tej chwili się dzieje. Jestem ciekawy, czy wy też w taki sposób to postrzegacie, że w momencie, gdy cena złota wzrasta, no pojawia się pewnego rodzaju sytuacja, w której da się kupić taniej, ale taniej w tak w odniesieniu do ceny monety, nie, do ceny monety popularnej, że da się kupić taniej monety ciekawsze historycznie. Jestem ciekawy, czy tak samo to postrzegacie. No i na koniec jeszcze pokażę Wam właśnie mm, kilka z tych monet, które tu są, bo trochę tak skorzystam z okazji, że pretekstem do nagrania tego filmu właśnie była ta sytuacja, jeżeli chodzi o wzrosty ceny złota. I to jest dokładnie, to są monety, które kupowałem właśnie w takich warunkach. Tutaj mamy, słuchajcie, Grecja tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty, dwadzieścia drachm. Ta moneta, ta moneta jest o tyle ciekawa, że Grecja była znana z tego, że oszukiwała, jeżeli chodzi o zawartość złota w złotych monetach, więc jestem ciekawy, czy ta moneta rzeczywiście jest próby dziewięćset. Trzeba by ją kiedyś zabrać na spektrometr i sprawdzić. No co nie, co nie zmienia faktu, że jest to moneta bardzo ładna, w bardzo ładnym stanie zachowania. No i no jest to jednak moneta, która jest popularna, no ale nie aż tak popularna jak oczywiście te najpopularniejsze dwudziestofrankówki. Kolejna moneta, którą tutaj mam, to jest Ludwik Filip pierwszy i to jest rocznik tysiąc osiemset trzydziesty pierwszy, mennica paryska. I też, tak jak powiedziałem, monety francuskie generalnie bardzo popularne, bardzo dostępne łatwo, natomiast takiego Ludwika Filipa już tak łatwo dostać się u nas nie da, więc mając do wyboru w cenie dwudziestofrankówki kupić popularną czy kupić Ludwika Filipa, ja osobiście wybrałbym Ludwika Filipa. Trzecia z tych monet, kupiona również praktycznie w samej cenie srebra, to jest Napoleon Bonaparte, premier konsul. I to jest, słuchajcie, A N dwanaście, czyli jeszcze według kalendarza republikańskiego, Republika Francuska, mennica paryska, również bardzo ładna moneta w dosyć ładnym stanie, jak na ten typ monety. Te dwie monety, które mam u góry, pomimo tego, że są monetami popularnymi, to też są to monety, które zostały wyselekcjonowane i są dosyć ładne. Tutaj jest taka dosyć rysa na policzku, no ale zwróćcie uwagę na wieniec. Ta moneta nie jest poprzecierana, co nie zmienia faktu, że i tak, i tak kosztuje tyle, co po prostu monety bulionowe właśnie wystawione w cennikach u dealerów. Pomimo tak ładnego stanu w przypadku tej monety, no nie wiem, może była, jeżeli byłaby rzeczywiście monetą menniczą, to może by kosztowała więcej, natomiast ze względu na duże ilości, no te monety po prostu są, zazwyczaj kosztują tyle, co złoto plus troszeczkę, jak to się mówi. No jeszcze jedna do pokazania. Anioł, też Republika Francuska.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty. Ta z kolei ma tutaj takie zadrapania. Nie wiem, ciekawe, czy ktoś ją testował i próbował zdrapać, czy to jest faktycznie złoto. Ale z tej strony bardzo ładny stan. Dobra, jestem ciekawy waszego zdania na temat tego, co dzisiaj powiedziałem. Czekam na wasze komentarze. No i również dziękuję osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Nie ukrywam, że jest to dla mnie duży zaszczyt, że na taki ruch się zdecydowaliście. Jeżeli ktoś chce dołączyć do, grupa wspierając-, do grupy wspierających, zapraszam. Dobra, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć!